Witajcie foldermaniacy w kolejnym odcinku krótkich recek, a dzisiaj kolejny na kanale potężny Cold Steel. Zaczynamy. Cold Steel four max Scout to bardziej budżetowa e, wersja noża Cold Steel four max. Oczywiście budżetowa w sensie e, zastosowanych materiałów. E, numerki jak zawsze na początek. Długość całkowita tego noża to dwieście pięćdziesiąt cztery milimetry. E, głownia ma sto dwa milimetry długości, cztery przecinek osiem milimetra grubości, a całość waży potężne dwieście osiemdziesiąt dziewięć gramów. Jak widać więc nóż jest naprawdę konkretnych rozmiarów, a obrazuje to porównanie z tym dwudziestocentymetrowym, no, no żartuję, <laughs> to jest akurat Black Fox Bean, maluszek. Ale w porównaniu z Extrema Ratio B F dwa C D, która nie jest małym nożem, już widać te rozmiary. Bax sto dziesięć Slim Pro. No i oczywiście nasz ukochany Victorinox Pioneer Alox. Czym różni się nasz four max Scout od modelu four max? Oczywiście materiałami. Kształt, długość, wymiary są takie same. Tamten nóż jest jeszcze cięższy, no ale ciężko to sobie wyobrazić, bo tu mamy już prawie trzysta gramów. Głownia typu drop point ze szlifem płaskim, wykonana ze stali A U S dziesięć A. To pierwsza różnica. four max posiada głownię ze stali S trzydzieści pięć V N, a rękojeść to właściwie okładki rękojeści to Grivex, w przeciwieństwie znowuż do G dziesięć na modelu four max. Mamy tutaj stalowe linersy, nieodchudzane stalowe linersy, na których te okładki z Grivexu zostały położone. Głownia pracuje na kombinacji podkładek z fosforobrązu z maleńkimi, właściwie cieniusieńkimi podkładkami z teflonu. W związku z czym mechanika tego noża jest wystarczająca, żeby opadł nam pod własnym ciężarem po złożeniu, po naciśnięciu blokady. No a resztę trzeba sobie już dotrząsnąć albo, albo dozłożyć.
E, otwieramy go oczywiście obustronnym kołkiem potężnych rozmiarów, tak jak cały nóż. E, blokada to Triad Lock, czyli to, z czego Cold Steel słynie, czyli ta blokada typu backlock, poprawiona o patencik Cold Steela polegający na dołożeniu stop pina między głownią a blokadą. E, oczywiście zamknięta konstrukcja, ale tego wymaga sam, sam, sama blokada, czy konstrukcja blokady, bo gdzieś musimy oprzeć tą sprężynę, w związku z czym cały grzbiet rękojeści jest zamknięty. Tu jakiś plastikowy backspacer po prostu jest dołożony. E, klips stalowy, a klips nie będący klipsem deep carry, tyle mniej więcej tego noża, a właściwie to tyle tego noża będzie wystawać Wam z kieszeni. Klips możecie przełożyć na drugą stronę. Mamy tutaj te dwie śrubeczki, które to umożliwią. Nie ma tu żadnych patentów, wymyślnych rozwiązań. Klips jest po prostu przykręcony do rękojeści bez żadnych tam wgłębień, podszlifowań, frezów. Zwyczajnie od góry chlas i przykręcony. Więc osoby leworęczne też mają możliwość noszenia tego noża w lewej kieszeni. Blokada nie faworyzuje żadnej ze stron, w związku z czym lewo i praworęczni będą mieli dokładnie ten sam komfort. Sam nóż, mimo swoich rozmiarów i wagi, dość przyjemnie leży w dłoni. Ergonomia jest naprawdę przyjemna. To podcięcie tu na wszystkie nasze palce fajnie się sprawdza i zapobiega ewentualnemu zsunięciu się palców na krawędź tnącą w momencie, w którym w coś będziemy go wbijać. Podejrzewam, że będzie to właśnie drewno, bo chyba w lesie ten nóż najlepiej się sprawdzi. Nie widzę zastosowania w codziennych czynnościach w mieście. On jest po prostu potężny, ciężki i przebudowany. Zobaczcie, jak grubo tutaj jest na grzbiecie. Można sobie troszeczkę skrócić chwyt tym podcięciem pod palec do jakichś bardziej precyzyjnych rzeźbień czy strugań patyka na ognisko. No i co? Słuchajcie, to chyba pierwszy mój Cold Steel, w którym nie znalazłem znaczących problemów jakościowych. Nie znalazłem tutaj żadnych rys w nowym nożu, nie znalazłem niedoróbek, jakichś podszlifowań, dopasowań. Wszystko jest ładnie spasowane, równe.
Głownia jest wycentrowana, nie ociera nam o nic, dość przyjemnie pracuje, w związku z czym no, wreszcie, wreszcie się udało znaleźć Cold Steela, w którym zadbano o jakość. Oczywiście nie mam wielu doświadczeń z, z, z tą marką, bo um, noży od tego producenta posiadałem chyba z pięć czy sześć. No ale tamte niestety zawsze miały jakąś wadę. Tu wreszcie e, udało się, znaczy, że się da. Nawet e, krawędź tnąca wyprowadzona jest ładnie i równo po obu stronach, to z czym Cold Steel też czasem miał problemy. Tyle o Cold Steel four max Scout. Ach, zapomniałem Wam podać cenę. No, w tej chwili już jest tro, trochę trudno go kupić. Ale jak był w sklepach, to był między pięćset pięćdziesiąt a pięćset osiemdziesiąt czy sześćset złotych dostępny. Pewnie, jeżeli Cold Steel znowu wypuści ten model na rynek, czy znowu pojawi się w polskich sklepach, ta cena będzie już wyższa, no ale taka kolej rzeczy. Tyle już teraz. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się.